Więc do domku wiejskiego nie pojedzie. No więc nie pojedzie.
Już kocham tę grę. Hulk, jeśli chcesz, możemy się pocałować. Że co, In?
Jak ci smakują palce In? Pyszne?
Sam spróbuj.
Oszalałeś, czy co?
Szybko! Otwórzcie okno albo włączcie klimatyzację. Nie widzicie, że mi jest gorąco?
Hej, Lauro, jeśli jest ci gorąco, możesz zdjąć ubranie. Na pewno poczujesz się lepiej.
O tak, Hulk! Dzięki za wskazówkę. Spadaj! Więc ty i ty, wynoście się! Wy co, głusi? Enzi powiedziała, wynoście się!
Dobra, chodźmy, kaka.
Co, wróciłeś?
O, jasne, mała Krysiu. Nie mogę bez ciebie żyć.
Ręce!
Hej, spójrz, Puzel, twoja Angie przyjechała. Chcesz usiąść obok niej? Widzę. Usiądę, jeśli zechcę. Nie potrzebuję twojej rady. Okej, bracie. Goofy, czemu z nim rozmawiasz? On jest dziki.
Szalony Puzel! Rany, gorąco, ale gorąco.
Hej, ostrożnie, Lauro.
Przepraszam.
Hulk, wiesz, dlaczego zebraliśmy się tutaj?
Nie, a ty?
Gdybym wiedział, to nie pytałbym.
Hej, Milo, a ty wiesz, dlaczego tu tak tłoczno?
Nie, w ogóle mnie to nie obchodzi. Najważniejsze, że nie mamy lekcji.
Hej wy, maluszki, my teraz mamy zebranie. To nie czas na makijaż. Zapomniałyśmy spytać was o zgodę, jaka szkoda.
Hej, Krysiu, czy odmówisz, jeśli zaproszę cię dzisiaj na randkę?
To zależy gdzie.
Nie idziesz dziś na żadną randkę. Idziemy do skateparku.
Banjo, ale ja nie umiem jeździć na deskorolce. Nie obchodzi mnie to, nauczysz się. <clears throat> Więc ludzie, pewnie wszyscy zastanawiacie się, po co was tu sprowadziłem. O, pewnie!
O, pewnie.
Teraz ogłoszę listę tych, którzy nie zdali matury i nie pojadą z nami do wiejskiego domku. A domek na wsi zapowiada się fajnie.
Uwaga! Wyniki są bardzo smutne.
Słuchaj, Milo, na pewno zdałem, bo skopiowałem od Ponki.
A ja od ciebie, więc obaj zdaliśmy egzamin. I wcale mnie to nie obchodzi. Wiem, że pojadę do wiejskiego domku. Przecież jestem siostrzeńcem pana Maxa. Szczęściarz.
Bratanek pana Maxa.
Mandy, lista.
Proszę, panie Max. No co, przygotujcie chusteczki. Będziecie płakać, gdy usłyszycie wyniki.
Więc do domku wiejskiego nie pojedzie. No więc nie pojedzie. Więc będzie to... Max, ja pojadę? Czekaj, Czesiek, nie przerywaj mi. Nikt z was nie pojedzie do wiejskiego domku.
Co?
Co?
Milana nie, Milana nie, Co?
Nie.
Tak, bo wszyscy oblaliście egzamin. Za karę wszyscy zostajecie na dodatkowe zajęcia w lato. A jesienią czeka na was powtórka. Ha, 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 dobre. Ja pojadę z Maxem, a wy zostaniecie. Racja, Max? Czesiek, ty też nie jedziesz. Zostajesz, żeby bronić porządku.
Ale ja jestem pewna, że napisałam wszystkie odpowiedzi poprawnie. I ja, panie Max, ja też zawaliłam egzamin?
A, Ponka, zdałaś, ale nadal nigdzie nie jedziesz. Nie możesz zostać sama w takim wielkim domu. Max, może pojedziemy razem? Ja chcę taki duży dom. Czesiek, zostaw mnie w spokoju. Nigdzie z tobą nie jadę.
Nie obchodzi mnie ten dom. Zdałam test i to jest ważne. Wiedziałam, że nie marnuję czasu w bibliotece.
Wracam do pracy. I mogę zmienić swoją decyzję, ale to nie jest istotne. Max, czekaj! Ten dom jest bardzo duży.
Zgadzam się z Ponką. Walić ten wiejski dom. Najważniejsze, że jesteśmy tu wszyscy razem. Całe lato na kampusie brzmi super. Właściwie to ja już kupiłam bikini na basen. Co? A ja jeszcze nie kupiłam sobie bikini. Szkoda, Angie. Możesz zwrócić swoje tanie bikini z powrotem do sklepu. Kto to brzęczy? To musiała być muszka. <laughs> Enc, to nie muska, to Laura. Yin, przecież wiem, tak się mówi. Wy co? Po co tu siedzicie? Lepiej idźcie do biblioteki i przygotujcie się na egzamin. Mandy, sama idź do biblioteki. Tu jest nam dobrze. Ludzie, zagrajmy w prawda czy wyzwanie. Zabawmy się. Jej!
Yeah!
Możemy, ale tylko jeśli ja zagram z wami. Rusz się, nerdozaurze. Zamknij się.
<laughs> Ludzie, ktoś z was ma butelkę? Goofy zawsze ma butelkę coli. Otwieraj szybciej, pij to. Daj mi butelkę. Będę pierwszym, który zakręci.
Wybieraj, Banjo. Prawda czy wyzwanie?
Muszę porozmawiać z chłopakami. Co wybrać?
Prawda. To prawda! Okej, no to wybrałeś prawdę. Powiedz mi, czy żałujesz, że nie ma już naszego zespołu? Bądź szczery, stary.
Dobra, koleś, będę szczery. Na początku było mi przykro, że zostałeś wyrzucony. Tęskniliśmy za tobą, bracie. Ale odkąd zostałem szefem, nie obchodzisz mnie już.
Zdrajca. Zakręć butelką.
Brawo! Wykręciłeś swoją byłą, Banjo!
No wiem. Lauro, wybieraj, prawda czy wyzwanie?
Mam to gdzieś! Sam wybierz! Laura, nie popisuj się i wybierz coś. Ma to gdzieś. Okej, wyzwanie.
Dobrze, pocałuj byłego w usta.
Nie zrobię tego! Oszust, oszust, oszust! Wypadł z tej gry, jeśli nie wiesz, jak grać zgodnie z zasadami. Okej, pocałuję, ale tylko przez zeszyt. Tylko nie zbliżaj się do mnie! Nie zapominaj, że jesteś moim byłym.
Dobra, Tango, wiesz co robić.
Aha, pamiętam. Jesteście gotowi?
Gotowi?
Gotowi!
Jazda!
Fuj, rany, frajerzy!
O kurde, ale to gorąco. <laughs> Lauro, teraz twoja kolej, aby zakręcić butelką.
Amino, wybierz. Prawda czy wyzwanie? Myślę, że lepsza jest prawda. Przygotuj się. To będzie najtrudniejsze pytanie na świecie. Czy kiedykolwiek zdradziłaś swoje psiapsi? Ja, Laura? Poważnie? Znam kodeks bestii na pamięć i nigdy nie zdradzę swoich psiapsi. Psiapsi!
Hehe, psiapsi hałczą.
Cicho, kaczka. Amina to bardzo fajna psiapsi. Nie jak niektórzy. <laughs> Jak to? Ciekawe, kto będzie kolejny.
Dylan, prawda czy wyzwanie?
Wyzwanie oczywiście.
Zatańcz dla nas.
Siadaj, frajerze, spłoniesz jeszcze. Nie spłonę, lol. Yeah! Yeah! Ej, kudłaty, siadaj, twój taniec doprowadza mnie do szału. Za późno, mój taniec już się skończył.
O, Dylan, ale tańczysz!
Wiem, Poneczka, no wiem. Cóż, no to ja kręcę butelką. <laughs> Hehe. Pani Mandy, życzysz sobie prawdę czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Hehehe.
Z czego rżysz, kudłaty? Mów szybko!
Dobrze, Mandy, więc pocałuj Kamila.
To za proste.
Co? Masz kłopoty, koleś. I co zrobisz? Jakie są opcje? Brak opcji! Trzeba się całować! <sighs>
Spokojnie, Kamil. Ćpun.
Mandy, tylko w policzek.
Okej.
Wow!
Już kocham tę grę. Teraz ja kręcę. No co? Prawda czy wyzwanie? Jola? Wybieram prawdę. Jola nigdy nie kłamie. Lola, czy to prawda, że chcesz być kapitanką drużyny tenisowej i zrobić wszystko w tym celu? A tango jest dla ciebie tylko wypełniaczem?
Joluś, powiedz mi, że to nieprawda. Ja cię kocham.
Ale ja cię nie kocham, bo tylko kłamiesz. Obiecałeś mi kwiaty, torebkę, opiekę nade mną. Już prawie rok temu obiecałeś mi milkshake'a.
Przestań, Jola. Kupię ci, obiecuję.
A co z kapitanką drużyny? Oszustka. Ponieważ Jola wypadła z gry, to ja zakręcę butelką.
Wybierz mnie! Wybierz mnie! Tak, to ja teraz będę całować.
Dziś jest twój dzień, mięśniaku!
Prawda czy wyzwanie, Hulk?
Oczywiście wyzwanie.
Okej, sam tego chciałeś. Traf piłką prosto do kosza, a jeśli chybisz, wylejemy na ciebie zimną wodę.
Wow!
Wow! Co? Ale z pocałunkiem?
Całuj sobie Hermana. Czeka na ciebie w siłowni.
Nikt się nie pytał, frajerze!
Dawaj, Hulk, my chętnie wylejemy na ciebie zimną wodę z tego wiadra. Hulk, dasz radę, liczę na ciebie. Mam nadzieję, że zabrałeś ze sobą zapasowe majtki.
Kurka, ludzie, nie rozpraszajcie mnie! Muszę się skoncentrować!
Ha! Ktoś z kampusu wyjdzie dziś mokry. Ale będzie mokry placek. Ha!
Cicho! Jestem gotowy!
Buuu!
We come alive in the nighttime. Something about
Tak, udało się! Kurde, ale zimna woda! Trochę zabawy! Angie, będzie kolejna!
Wow, niespodzianka.
Kurde, zabrakło kilku centymetrów. Dobra, im też da radę.
Hulk, jeśli chcesz, możemy się pocałować. Że co, In?
Chcę!
W Korei nie można całować się w usta przed ślubem, więc mogę tylko to. <laughs> Masz pecha. <laughs>
Co? Okej, to nie było złe.
Jak ci smakują palce In? Pyszne?
Sam spróbuj.
Oszalałeś, czy co?
Goofy, prawda czy wyzwanie?
Goofy jest zawsze za prawdą.
Więc powiedz nam wszystkim, jak to jest być frajerem.
Dawaj czadu, Goofy.
Frajerzy są tacy super. Mamy najzabawniejszy, najfajniejszy i najbardziej przyjazny zespół. Zawsze zrzucamy się na lunch i jesteśmy dla siebie wsparciem. Jesteśmy dużą rodziną. Prawda, ludzie?
Tak.
Puzel? Nic nie pomyślałeś? Nie jestem frajerem.
Zasada numer 8. Nie kłam w naszej ekipie. Jesteś frajerem. Zapamiętaj.
Hulk, uważaj.
Hej. Posłuchaj, frajerze, teraz twoja kolej, aby zakręcić butelką. I ma się zatrzymać na mnie. Wybiorę wyzwanie i poprosisz mnie, żebym pocałował Angie. Łapiesz? A co jeśli nie trafię? Musisz trafić. Rozumiem. Ziomek.
Hulk, co tak długo rozmawialiście?
O nic, mówiłem powodzenia z butelką. Proszę, Hulk, proszę, Hulk. Tak, dziękuję. Tak, od razu mówię, wybieram wyzwanie.
Co do diaska? Tego głupka już drugi raz wykręciła butelkę.
Hulk, musisz pocałować Angie w usta. Kurde, co to za głupie zadanie? A może wymyślisz coś fajnego? No dobra, pocałuję ją.
Hulk, co? Ja cię nie chcę całować.
Tak, nie pocałujesz mojej Angie.
Pocałuję.
Albo zmieniłam zdanie. Dawaj, pocałujmy się.
Przestań, Angie, nie pocałujesz tego głupiego siłacza.
Pocałuję. Butelka tak wskazała, czaisz?
Będę całować kogo chcę. Nie rozkazujesz mi. Nie jesteś moim chłopakiem.
Angie, nie rób tego.
Zrobię.
Teraz pocałuję małą Angie, a ty możesz pocałować Hermana. Swoją drogą czeka na ciebie w siłowni.
No co, Hulk? Gotowy?
Oho, gotowy.
No to zaczynajmy.
Co wy tu robicie? Szybko, wszyscy do biblioteki. Przygotowywać się do egzaminów.
Cóż, Angie, wszyscy wyszli, możemy kontynuować?
Fuj, Hulk. Ty co, głupi? Spadaj. Idzie, idzie. Biedny puzzle. Ludzie, dajcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe odcinki. I wszyscy pa pa!
Love me right, yeah. This could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives.